Witajcie w ten słoneczny poranek. Zobaczymy, co dzisiaj tu jest.
Wiem, ona strasznie dużo zniesiona. Taka
W jakiej cenie pszenica?
35 zł.
Za ćwiartkę.
Tak.
Dzień dobry.
Dobry.
A w jakiej cenie ten towar?
Darmo.
Darmo. Byle chętny się trafił.
No. Bo mam 10, a dwa mówię.
O kurczę, to troszkę jest.
No, szkoda, żeby... Wie pan.
Dobre, dobra robota, bo ja... A ile tego było?
Dobry.
Dobry. Jest. A to małe. Jest 5, tak? No. No ja wiem, o co chodzi. A tak.
To ile w cenie to jest?
120 zł metr.
120. A jęczmień?
Ta sama cena.
To sama cena.
Trzymaj tutaj.
Mamy jeszcze tą ładowarkę.
Tak. Za darmo do oddania, jakby ktoś chętny był. To perliki?
Tak.
W jakiej to cenie?
25.
A taka kaczuszka?
20.
Co to za rasa? To staropolska?
Piżmowe.
Piżmowa.
Francuskie.
Francuska, aha. Tak to wygląda. I garbonose?
50.
50. Za sztukę.
Tak. Może i za parę.
<laughs> To pewnie też podobna cena.
Tak.
Te pewnie też po 25. A po 35. A czemu to tak? Jaka to różnica między nimi jest?
Tamte są brojlerowe.
A te?
A te są takie kolorowe bardziej. Takie ozdobne.
A. I królik? 70. 60. O. Też. Te.
To za półtora miesiąca to nie znowu się
Jak cenowo taki imbir?
To jest 150.
Stopni. To młody czy to? Młody. Dwa koguty, liputki. W jakiej to cenie takie koguty?
30.
Za sztukę. To też. I te młodsze w jakiej to cenie?
20.
20. To starsze pewnie ze dwa razy tyle gdzieś.
Nie, 30.
A. Bo jeszcze dwa razy większe, to tak. Jak ruch w interesie dzisiaj? Coś...
Trochę słabo, ale wczoraj w Ostrołęce byliśmy.
A.
Też słabo, ale
Też słabo.
dużo, dużo konkurencji. Z kaczkami.
No tak. No to...
Coś tam
Dobra, w jakiej cenie te maluchy?
Dzieciaczki tej. Piżmówka.
Aha, to jest...
Mamusia, tak.
Tak będzie to wyglądać jak dorośnie.
No tak. Kaczorki będą większe.
A jak cenowo takie maluchy?
15 zł. To już mają ponad 2 tygodnie.
Potrzeba coś?
Nie, chciałem zapytać o cenę.
Cena?
Tak.
Ten biało-czarny
Mhm.
to samiec jest i tak gdzieś 40 zł, a samica 45.
O. A ile czasu oni mogą mieć?
Samiec jest z tego roku, bo to jest młody.
Aha.
I samica też z tego roku.
O.
Miała swoje pierwsze młode i właśnie odchowała.
A.
I tutaj jeszcze są młode. I jeszcze mam samca czarnego.
Mhm. A w jakiej cenie te młoda?
Młode 20 zł. I jeszcze mam czarnego samca.
Też tutaj czy w domu? A, tu.
Tutaj, tutaj. Tu sobie leży.
A. A jaka jego cena?
30 zł. Kupowałam od pana, powiedział, że podobno z Niemiec wziął. Dobry samiec.
Ale to gdzie ty tam robisz czy jak?
To może podam.
Proszę?
Podać numer?
No, jak najbardziej, jeśli to ktoś może zadzwonić, komuś się.
733 260 291.
No, to będzie.
A można wiedzieć, gdzie pan to dodaje?
Na YouTube.
A pan to na YouTube?
Chodzi tylko zdjęcia robi.
W jakiej cenie te ptaki?
Chudiku.
Po dychu. O.
Wiesz.
Tak, nie. Nie.
A co, dużo masz? Nie, tylko zdjęcia robię.
I ja tylko zdjęcia.
Jak ruch w interesie dzisiaj?
Średnio, nieźle, ale mogło być lepiej.
Średnio. Aha, mogło być lepiej. No to, ale to już jak średnio, to już tak nie jest tak, nie jest źle.
Nieźle, no.
Tydzień temu to w ogóle to prawie nikogo nie było.
No, byłem też, ale no deszcz zaczął padać i tam trochę sprzedałem, ale słabo.
Ha. Bo przyjechałem o 6 byłem, wjeżdżam na parking, patrzę tam z przodu, kurczę, nikogo nie ma, przeniesiony czy co? Ale tu przyszedłem, ale tutaj patrzę, o, ale było mało.
To było 3-4 samochody. Deszcz padał i dlatego tak się stało.
A w jakiej cenie takie? Buchacze?
100 zł parka.
A, co to za rasa jest?
Kochin karzełek.
A.
Czy mięso super, nie? Tak ile?
W jakiej cenie takie króliki?
Ale 30 zł.
30 zł.
W jednej części po 30, a w drugiej po 3 dychy.
Aha, taka zamiana.
Bo na wiosnę, nie? Chłop przyszedł do mnie, o kury się pyta. No ja mówię, panie, po 35 zł. A ten się kurna targuje, drogo, drogo. Dobra, mówię, dla pana po 3,5 dychy będą. Oj, teraz dobrze gada, 15 mówi.
To co, to dryjarze?
No ja
Dryjarze. W jakiej to cenie? Jaka to cena taka?
zależy, jak i co, jak leży.
Jaki kupiec?
Mhm. Czy chętny, czy mniej, tak?
Tak.
W jakiej cenie te króle? To 5 zł. A tutaj?
Tu po 3,5 dyszki, a białe po 5.
To 3,5 dyszki. A, białe po 5. A jak w ogóle ruch w interesie dzisiaj?
Słaby. Co według królików słaby.
Słaby. A. No tak, pełno, pełno to widać, że są.
Nie ma ruchu. No znaczy ja wam powiem, bo jesień jest, już każdy, wiosnę też może każdy by tam dochowy po 35 zł.
Po ile takie króliki? Po 35. To na wiosnę bardziej.
No wiosnę bardziej, bo każdy coś tam 3 lata to ma, chce coś nosić.
No a teraz coś każdy tam muchował, coś tam ma.
Tak. Albo do pary coś chce donieść.
To znaczy na wiosnę.
Znaczy ten tam coś tam chce do pary, albo nie.
Te. A, aha.
A na wiosnę tam każdy tam się zarobiwa trochę, nie?
No tak. To pewnie mama z młodymi, tak? Czy nie? Nie.
Jeden jest mało.
Jaka to cena?
Tak, 8 dych to duże.
A. A co to jest? Pewnie jakie kochiny miniaturki.
Tak.
W jakiej cenie to Budapeszty?
Do feszty powinien.
Za nie?
Tak.
No nie wiem, co ci tu powiedzieć. Z 50 zł chciałem, nie chciał nikt dać, nie?
A.
Tyle samczyk pewnie sam więcej wart. No, on główkę ma fajną, samiczka słabsza jest. Ale to jak nie chcą, to ja ich zawiozę do domu, nie? Szkoda zmarnować.
No tak. A jak w ogóle ruch w tym interesie dzisiaj?
No słabo, no takie dwa Budapeszty sprzedałem, nie?
Słabo. No.
A tak to te zwykłe to no nikt nie pyta, no ale też są fajne, bo czyste, nie? Cześć.
No dzisiaj troszeczkę większy jak tydzień temu.
No jest trochę większy, ale nie dużo.
Tydzień temu to deszcz padał, to prawie nikogo nie było.
No to wiesz, w deszcz to. Parka murzynów też, no ale to koroniate, gładkie może by poszły, no ale jak kto lubi, nie?
Mhm. Jak to lubi.
Ale lężne wszystko, także latające na pewno.
No i jaka cena takiej pary?
Za nich 30 zł mówiłem, tak do oddania, nie?
Tak? A.
Parka parzysta. To nie duże pieniądze, ale zbytu na razie nie widać, posiedzą do jesieni.
No tak. To może coś tam.
No to akurat te gołębie mi tam dużo nie wadzą, nie? Została para Budapesztów, co nie lata, nie? Tych lepszych, tak.
Reszta to raczej latające to nie.
Trzeba no.
Tak, będziemy nagrywać. I patrzę, że ruch w interesie troszeczkę chyba jest.
Trochę poszło.
Trochę poszło.
Tu są takie o
Białe.
termonckie.
Nie znam się panie na tych termonckie.
To miałem to dopiero.
A co to za klasa termonckie?
No takie okroje.
No białe.
No.
A to nie Angory. Nie.
Nie, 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 nie.
A jak ta cenowa, takie cenowa?
Po 6 dych.
Za sztukę.
Tak.
Ile oni czasu mogą mieć?
Za 3 miesiące.
Sporo już tak na 3 miesiące.
Jest teraz czerwiec, lipiec. Tak.
Witam. Jak tam ruch w interesie?
Co?
Ten, ale one są chyba takie same, więc tak się chyba pomieszają.
Tamte ładne.
Ja bym chciała rudego.
Coś tak
Te małe po 25. A ten duży?
Stówkę kotna, samica.
A. A tutaj?
Dychu.
Podaj. A kaczki?
Różnie i 9, i 8, i 7, zależy które co jak.
Dych.
Tak.
Fajnie taka. Tamta największa to.
Dla nich to staw, żeby się kąpały, bo kaczki to muszą wodę mieć w kółko.
No. To u nas nie ma wody.
Bo tak w jakichś pojemnikach to zaraz brudzą i...
No, błoto się robi.
Tak. Najlepiej ich oddzielnie trzymać bez skór, bez tego.
Kto tam tak leży w ogóle?
Rzucacie mogli, jeździliśmy po Łomży, tam trafiliśmy.
Aha. A bo pewnie tam myśleliście, że to wcześniej był rynek.
Tak, to potem powiedzieli nam, że na muszli, a na muszli nie ma i aż później przejechaliśmy tu naokoło.
No. Tak pierwszy raz też mi tutaj ciężko tego było trafić.
Ciężko trafić.
Ganiają jak telewizor, tylko raz chyba.
Tak. <laughs> Na pewno już tu będzie, co? Nie przeniosą tam, co było. Tam to kostkę układali.
Oj nie, tam co było to nie, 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 nie.
A tak gdzie indziej to nie ma pewnie tutaj miejsca, co? Nie, tu zostanie.
Miał być tam chyba gdzieś koło Nowego Mostu, miał być przeniesiony, ale... W jakiej cenie takie łapciaki?
To są budapesztańskie po 150 zł para, nie?
A.
Winerek 80 zł. To jest raczej samiczka.
To te budapesztańskie, tak?
Tak, to jest tu budapesztański. Tutaj to jest prawdopodobnie para, nie?
A.
A tutaj winerek. Czy jak to się nazywa.
No.
To samiczka. Nie lubi być filmowana, nie?
No widać, że nie, no. Widać, że nie. Strasznie ukrywa. A jaka cena tych nefek jest?
U mnie po 20 zł. To są młode.
Za sztukę.
Za sztukę.
A. Dziękuję za uwagę. Jeśli się podobało, zapraszam do subskrypcji, zostawienia łapki w górę. Jakieś pytania proszę w komentarzu. No i życzę dobrej niedzieli. Pozdrawiam, cześć, do następnej.